Skosztujcie wszyscy, jak dobry jest Pan Bóg, ale prawda jest taka, mówiłaś o tym wielokrotnie, że twój tata komunista, wspaniały człowiek, ale komunista, wojskowy, odciągał się troszkę od Kościoła i Pana Boga, a mimo to skosztowałaś, jak dobry jest Pan Bóg i niesiesz to dalej. Jak to w ogóle możliwe?
Możliwe, ale no, to nie było łatwe to doświadczenie, ponieważ tato rzeczywiście chciał mnie wychować w tym duchu marksistowskim i to był pewien trud, dyskusje, rozmowy, czy jest Pan Bóg, czy nie jest. No w każdym bądź razie doszło do tego. No, tato też nie rozumiał mojego powołania. Myślał, że zachorowałam może psychicznie, <laughs> szukał pomocy u mojej matki chrzestnej i tak dalej. A kiedy byłam już w zgromadzeniu, akceptował to. Nawet był taki moment, kiedy na ślubach czasowych dostałam kołdrę i tato był bardzo zainteresowany tym, żebym ja koniecznie ją dostała. Ja powiedziałam, że myśmy...
Dla siebie, żebyś dostała, tak?
Tak, dla mnie. Ja mówię, że tutaj jest taki podział, prawda, każdy, kto potrzebuje, dostaje. Tato wtedy się zdziwił, mówi, a to wyście już osiągnęli to, co my w komunizmie żeśmy nie osiągnęli. No więc ja mówię, no widzisz, prawda? Ale po ślubach wieczystych zapytałam po prostu, czy chciałby wrócić do kościoła. Czyli to już było dawno temu, ale tato powiedział, że tak, żeby organizować.
Po ilu latach wrócił?
Po 50 latach wrócił do kościoła, więc to dla mnie jest no, coś niesamowitego.
Skosztował i zobaczył, jak dobry jest Bóg?
Myślę, że tak, myślę, że tak. Jeszcze miał 8 lat, bo już świętej pamięci, miał jeszcze ten czas, żeby zakosztować tego powrotu do kościoła i smakować.
Był szczęśliwy?
Myślę, że chodził z wnukami, że dużo różnych historii mogłabym tutaj opowiadać, które mówią, że był spokojny, że był na swoim miejscu.